Osiemnastka spalony.
Siedzi?
Nie, chodzą za nim. Trzeba z nim zerwać kontakt. Honorata z centrali zdenerwowana jak cholera. Aż jej się głos zmieni.
Robi się niedobrze.
Trzeba jak najszybciej załatwić następną wymianę.
Kasjer zaraz powinien tu być. Jak towar? Trzeba jeszcze patynować.
Te brylanty są za małe. These diamonds are too small.
These diamonds are too small. No kochany, jak ty im będziesz ciągle dorzucał nowe, to oni nigdy tego nie spatynują.
Trudno, ja dzisiaj jeszcze muszę zrobić trzy miliony, a już czwarta godzina. Ja po nocach tu siedzieć nie będę. Ja też mam dom i dzieci.